Siemanko, dzisiaj mam dla was coś specjalnego. Idziemy sprawdzić nowo otwartą pizzerię. Właśnie idę sobie słynną kładką Bernatka i po drugiej stronie czeka nas nowo otwarty lokal. Pizzeria nazywa się GUAPPO i serwuje pizzę rzymską. Także małymi kroczkami wchodzimy na krakowskie Podgórze i zobaczymy, co tam mają do zaoferowania. Lokal znajduje się w urokliwym miejscu, jednym z moich ulubionych, jeśli chodzi o miejscówki do przesiadywania. Proszę bardzo. Lokal wygląda w ten sposób. Super urokliwa miejscóweczka, wystrój jest zajebisty, obsługa mega fajna. Tam jest też fajna kawiarnia, no ogólnie zagłębie fajnych miejscówek. Zobaczymy, co tam mamy pysznego. Wziąłem na wynos, idziemy sobie zjeść nad Wisełką. Lokal jest tuż za rogiem, także idealnie. A taka pogoda to szkoda siedzieć w środku. Tym bardziej, że lokal jest bardziej przystosowany do tego, żeby brać ze sobą, bo jest tam niewiele miejsca. Ale to nic, to dobrze. Dobra, siadamy na ławeczce. Przyznajcie, wygląda dobrze, co? Oj, mam nadzieję, że będzie pyszna, bo uwielbiam taką pizzę na kawałki. Taki mamy widoczek, proszę bardzo. Wziąłem trzy różne smaki. Jedna jest z ziemniaczkiem, druga to jest klasyczna margarita oraz trzecia salami klasyczna. Przetestujemy sobie wszystkie trzy, zobaczymy. Przy okazji to jest trochę test dla mojego aparatu, ponieważ jest bardzo ciepło, prawie trzydzieści stopni i zobaczymy, czy nie będzie się przegrzewał. Ale koniec gadania, przyszliśmy tu w jednym celu, także jazda. Zaczynam od margarity. Ciasto ma pyszne, mega chrupiące i uwaga, jest doprawiona. Tego się najbardziej obawiałem, że będzie bez smaku. Byłem tutaj na jednej pizzy tego typu i była słaba, jak dla emerytów, a tutaj jest smak, są przyprawy, to jest najważniejsze. Bo nie po to się chodzi do knajpy, żeby jeść szpitalne jedzenie, tylko wszystko powinno być doprawione i przepyszne. Dobra, wjeżdżamy z tą drugą.
Jest bardzo dobrze. Wszystkie składniki są prawdziwe i prawilne. Czyli nikt nie oszczędza. Dobra, pozostało mi spróbować ostatni kawałek. Z ziemniaczkiem. Moja Zuzia takie lubi najbardziej. Rozmaryn. Wszystkie są pyszne. Mogłaby mieć troszkę więcej soli, ale to tylko na siłę, jakbym się chciał do czegoś przyczepić. Jestem bardzo zadowolony. Stosunkowo niedrogo. Oryginalne składniki, bardzo dobrej jakości, fajnie skomponowane smaki, klasyka, ale w dobrym tego słowa znaczeniu. Świetna okolica, naprawdę rewelacja, jestem bardzo zadowolony. Także wszystkim wam polecam z całego serca. Jest to dobra pizza rzymska w Krakowie. Centrum, zaraz obok Kazimierza, wystarczy przejść przez kładkę, warto ich wspierać. Był tam wcześniej lokal grecki, który chyba się nie przyjął, został zamknięty, powstało to. Nie wiedziałem, czego się spodziewać, bo nie czytałem nic, tak wolę. Pizza jest świetna, na pewno tam wrócę i polecam wam tam zajrzeć. Nie wiem, czy już mówiłem, ale jeszcze jedna rzecz, to co ważne. Obsługa była przemiła, polecam. I pozdrawiam serdecznie ekipę. Wziąłem trzy kawałki, żeby przetestować smaki. Natomiast już jestem najedzony na maksa. A został mi jeszcze jeden praktycznie cały, więc na spokojnie dla dorosłego faceta dwa wystarczą. Oczywiście dam radę. Brzuszek się cieszy, buzia się cieszy, naprawdę warto ich odwiedzać, warto ich wspierać, mają pyszne jedzenie i tyle w tym temacie. Chciałem jeszcze na koniec dodać, że fajnie by było, gdybyście zostawili łapkę w górę i suba, ponieważ robię to przede wszystkim dla siebie, ale również dla was i będę wdzięczny za wsparcie. Trzymajcie się, do następnego. Yo!